Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. To jest już godzina czternasta dwadzieścia. I dla mnie to jest poranek, bo ja się dopiero kończę szykować. Wiecie, że ja wstałam po trzynastej, a mamy, mamy święta w sumie, więc mogę. I jadłam sobie rybkę na śniadanie. A miała dużo ości, mi nie smakowała. Mamy tutaj mus bez dodatku cukru. Bardzo dobry był ten batonik. Mamy tutaj czekoladę pięćset euro. Ale jej na razie nie będę jeść, bo zjadłam batonika. To jest na górę. Już wiecie, że za dziesięć minut jest piąta.
I to wszystkim moja siostra zrobiła, rysuje sobie mazakiem na ręce. I patrzcie, to ma na ręce.
Tatuaże.
To ma już dość. Muszę.
Hejka, witajcie kolejnego dnia. Jest już niedziela i jest godzina prawie dwunasta.
Simba! Pa, pa!
E, wiecie co, jest po czwartej? Mi się w sumie tak nie bardzo chce spać. Choineczkę taką ładną. I światełka.